Witam Państwa serdecznie. Bardzo mi miło, że będę mogła Państwu przybliżyć projekt miasta Skierniewice, który mógł zostać zrealizowany dzięki dotacji, pozyskanemu grantowi z programu Cyfrowa Gmina. Nasz projekt może nie był bardzo widoczny dla osób postronnych, bo dotyczył cyberbezpieczeństwa w naszym urzędzie, więc przez właśnie wzmocnienie technologiczne i kompetencyjnego potencjału do zapobiegania i reagowania na incydenty. Był to wniosek na kwotę 100 tysięcy złotych. Taki pierwotny budżet zaplanowaliśmy, taką kwotę grantu mogliśmy pozyskać. Wniosek odpowiadał na zdiagnozowane problemy i potrzeby, które zostały tak pierwotnie zdiagnozowane w naszym urzędzie. Był to brak pełnej kontroli nad użytkownikami systemu, konieczność zapewnienia możliwości szczegółowej kontroli nad tym, kto ma mieć dostęp do sieci, czym, za pomocą jakiego urządzenia może się połączyć, jak i na jakich zasadach do tej sieci dołączy. Ważne też było konieczność zapewnienia ciągłości działania w momencie awarii któregoś z przełączników sieciowych oraz scentralizowanie bezpieczeństwa sieciowego w 4 budynkach, ponieważ nasz urząd funkcjonuje w budynkach oddalonych od siebie i to były takie priorytety, które ten projekt miał rozwiązać. Oczywiście ważne było też poszerzenie wiedzy pracowników z zakresu cyberbezpieczeństwa. Dofinansowanie w formie grantu przeznaczyliśmy na 3 obszary, tak jak wspomniałam, cyfryzacja, edukacja cyfrowa urzędników i zapewnienie cyberbezpieczeństwa samorządowych systemów informatycznych w ramach obszaru pierwszego. Nasze zadanie obejmowało zakup przełączników typu CORE pracujących w systemie wysokiej dostępności. W ramach obszaru drugiego edukacja cyfrowa urzędników, było to szkolenie dotyczące zarządzania i kontroli urządzeń końcowych oraz zarządzania bezpieczeństwem systemów informatycznych dla pracowników, którzy zajmują się tutaj systemami informatycznymi urzędu. Obszar trzeci to 2 zadania, obligatoryjna diagnoza cyberbezpieczeństwa oraz zadanie drugie, zakup narzędzia do zarządzania dostępem użytkowników. Tak jak wspomniałam wcześniej, nasz budżet opiewał na 100 tysięcy złotych. Największa część oczywiście to narzędzie do zarządzania dostępem użytkowników i zakup przełączników. Realizacja projektu odbywała się od kwietnia 2022, kiedy to podpisaliśmy umowę, do września 2023.
Nie robiliśmy żadnych zmian w projekcie w trakcie jego trwania. Początkowe założenia zrealizowaliśmy w 100%. Pierwszym etapem było przeprowadzenie diagnozy w terminie, który został określony w umowie. Koszt diagnozy okazał się wyższy niż pierwotnie zakładano. Powstał bardzo szczegółowy raport, tutaj zalecenia na sam koniec, które okazały się też niezwykle istotne przy określaniu naszych potrzeb już do kolejnego programu, czyli cyberbezpiecznego samorządu. Etap drugi to ogłoszenie przetargu na dostawę sprzętu komputerowego i oprogramowania. Był to przetarg w częściach. Część pierwsza dostawa sprzętu w postaci tych przełączników. Część druga to system kontroli dostępu. Podpisaliśmy odrębne umowy, obie przewyższały pierwotne kwoty. Wartość zamówienia, która była ponad planowane pierwotne koszty, oczywiście została pokryta ze środków własnych miasta. Ostateczny odbiór prac nastąpił 20 września 2023. Ostatni etap to szkolenia. Szkolenie celowo zaplanowaliśmy na sam koniec z tego względu, że pierwsza część obejmowała zagadnienia związane właśnie z systemem NAGView, takie jak zarządzanie i kontrola urządzeń końcowych, czyli ściśle była powiązana z zakupami, których dokonaliśmy w ramach projektu. Tutaj trzech pracowników w ciągu 3 dni mogła uczestniczyć w szkoleniach online. Głównie większa część godzin dotyczyła właśnie zarządzania kontroli urządzeń końcowych, a zarządzanie bezpieczeństwem informacji to 6 godzin szkoleniowych. Tak jak wspomniałam wcześniej, wykonaliśmy pełny zakres projektu, osiągnęliśmy założone w projekcie cele, podnieśliśmy poziom cyberbezpieczeństwa w urzędzie. Tak jak wspomniałam wcześniej, szczególnie tutaj diagnoza cyberbezpieczeństwa i opracowanie dokumentacji poaudytowej, szczegółowego raportu z wytycznymi do doskonalenia i rekomendacjami, szczególnie była tutaj korzystna i później na nas możliwe do wykorzystania też w kolejnym projekcie. Wniosek rozliczający został zatwierdzony w październiku 2023 i jesteśmy tutaj bardzo zadowoleni, że taki projekt w ogóle mogliśmy przeprowadzić, tak? Bo takie cyberbezpieczeństwo to jest coś, czego nie widzimy, to nie jest projekt, który ładnie wygląda na zdjęciach, a jest naprawdę bardzo każdej gminie potrzebny. Dziękuję za uwagę.